Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec edycja ostateczna. Ostatnio udało nam się skończyć klasyczny szlak, losując jednostki. Dzisiaj przechodzimy do Warchesta, no i tutaj w Warchestie nie będziemy już tych jednostek losować, będę grał samymi beduińskimi jednostkami. Ostatnia misja przeraża mnie na samą myśl, jak myślę, że mam to grać samymi beduińskimi jednostkami, ale podczas tego szlaku będziemy mieli dużo czasu, żeby jakieś taktyki wymyślić, zobaczyć, jak te jednostki tutaj będą działały, może coś fajnego uda nam się wykombinować, coś, co nam przede wszystkim pomoże w tej ostatniej misji. Też tylko się zastanawiam teraz na przykład, co z inżynierami, bo w teorii same beduińskie to same beduińskie. Możemy tak zrobić, że inżynierów nie używam, ale nie powiem, że czasem by się może przydali, ale myślę, że raczej powinniśmy iść w tą stronę, że w ogóle nie powinienem z nich korzystać. Więc będziemy raczej grać samymi Beduinami, bo przynajmniej tutaj mam jakiś wybór. Więc skoro mam wybór, to też no muszę mieć jakieś utrudnienia. Skoro mogę sam wybrać sobie, czy chcę wielbłądy, czy harcowników, czy coś, no to w teorii z tych już inżynierów nie powinienem korzystać, bo jakieś jednostki strzelające mam, jakieś leczące nawet mam. Coś będziemy chyba musieli z tego kombinować. Więc tak też zrobimy. Pierwsza misja Warchesta, ja kontra Emir. Dobra, jaką mam prędkość ustawioną? Coś na razie zmniejszymy. Tego Emira to zaraz szybko załatwimy. Dzisiaj pewnie będzie taki krótszy odcineczek, bo sobie zrobimy może 4-5 misji i zobaczymy, jak to szybko pójdzie. No właśnie, tylko czy ja mogę ustawić jakiegoś beduińskiego lorda, żebym miał jakieś beduińskie jednostki, żebym nie musiał cały czas tego kasować co chwilę?
Twoja popularność spada.
Bo to jest bez sensu. Można mieć jakiegoś beduińskiego lorda, to będę musiał zobaczyć, bo to by mi się przydało, nie powiem, że nie. Dobra, coś tam zrobimy na razie. Chociaż dobra, po co ja robię? Przecież to raz trzeba zrobić. Nie będziemy się tutaj bawić w tej misji.
Spichlerz nie istnieje.
سنمتثل للأوامر.
Zbierajcie się tutaj. Tylko na te wielbłądy, to jest jedyny minus. Tak nawet jak już troszkę sobie myślałem o tej ostatniej misji, to tak jak w 50 mamy 10 tysięcy, tam mamy tylko 3000. No i zobaczcie, że nawet jak wszystko sprzedam, co tylko mogę, jakieś podatki ustawimy, cokolwiek, to będę miał tylko i wyłącznie, nawet jak będę chciał w te wielbłądy iść, bo to jest moja jedyna jednostka strzelająca, można powiedzieć, to ilu ja kupię? Z 30, 40 maksymalnie? I to mi ma wystarczyć na te wszystkie ataki, które tam będą na mnie szły, gdzie oni mają 40 tysięcy. No szczerze, na tę chwilę sobie tego nie wyobrażam, powiem wam, więc coś naprawdę będzie trzeba tam kombinować, bo to będzie niesamowita misja. Tak jak jeszcze tą 50 się udało łucznikami samymi praktycznie zrobić, tak 80 to chyba będzie dramat.
Oj, chyba nam się nóżka powiinęła, co? Zobaczymy, co teraz zrobi.
To duży, coś czuję. Dobra, czy tylu nam wystarczy? Czy wy pozbędziecie się tych jednostek? Mamy sobie 65 prędkość. Jeszcze paru dokupimy i za resztę zrobimy jakieś jednostki do ataku.
ونحن رهن إشارة.
Stawcie się tutaj ładnie. Może podjedziecie bliżej, to wyjdą do was. Będziemy się z tym emirem tutaj nie wiadomo jak bawić.
ما هي أوامرك؟
Dobra, w tych zbrojnych też od razu wjeżdżajcie. Blokujemy mu tutaj wszystko. Niech wyburza. Kogo ja bym tutaj chciał zrobić? Szczerze, tymi saperami mi się nie powiem, że dobrze walczyło w tej 50. misji. Na takiego lorda wystarczają. Dzisiaj będzie zapewne krótki odcinek. W sumie pierwsze trzy mogą być krótkie, tak po 5 misji pewnie zrobimy. Ale później to się zacznie. Czy były w ogóle, tak jak jeszcze w tym klasycznym szlaku, w tych 50 misjach mamy takie pamiętliwe misje 33, 25. Ja Warchesta szczerze może przechodziłem z 2 razy. Czy może 3, ale tych misji jakoś za bardzo nie pamiętam. Czy jest tutaj jakaś misja, która w ogóle zapamiętała się poza tą ostatnią? Czy jest tutaj jakaś misja, która też jest jakimś problemem? Bo ja szczerze nie kojarzę, jak mam być szczery. Dobra, mamy marszałka teraz. Marszałku, ciebie też mogę atakować od razu, nie mam wyjścia. Ale tutaj mam mniej kasy, dobra, to już coś zrobimy, nie będę taki. Nie będę też się tak śpieszył, ale muszę jednostki usuwać.
Twoja popularność spada.
W sumie miałem zobaczyć, czy ja mogę coś ustawić, ale dobra, to już od następnego odcinka będę kombinował. Następnego odcinka sprawdzę, czy ja mogę coś tutaj mieszać z tymi jednostkami.
Spichlerz nie istnieje.
Dzisiaj na tę misję to jakoś sobie poradzimy z tym, co mamy. Dobra, tutaj troszkę kasy będziemy zbierać. Czy ty możesz mi się nie wpychać? Może też lorda zmienimy. Klasyczny szlak przyszliśmy z tym lordem, czy jakiegoś innego lorda mam zmienić?
Wybierz miejsce na spichlerz.
Wrócić do klasycznego? Bo już na tego się trochę też napatrzyłem, znudził mi się. Możecie wybrać w sumie, jakim lordem mam grać. Mi to szczerze obojętne, ale możemy zmienić. Mogę na mućkę zmienić, bo w sumie tej mućki to ja nawet nie widziałem jeszcze.
Potrzeba drewna.
Możemy mućką zagrać. Nie, tu ja miałem 4000? To ja źle spojrzałem. No to ja od razu powinienem atakować. Ja myślałem, że mam mniej kasy, że tu mam 2000. No to ja się tu bawię.
سنمتثل للأوامر.
To mój błąd.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ale taki jest ból, że tutaj dwóch potrzeba, żeby mieć jednego takiego, no. Tak psuje.
أنت تأمر.
Ta jednostka byłaby naprawdę fajna, ale no 2 razy dłużej się rekrutuje.
رهن إشارتك.
To boli, to bardzo boli, nie powiem. Teraz dwa domki jeszcze dołożymy.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Popularność niech tam wzrośnie, żeby ludzie nam szybciej tutaj się pojawiali.
أنت تأمر ونحن
Paru sobie na wielbłądach kupimy, żeby mieć jak walczyć z łucznikami.
في خدمتك.
Później to będziemy w trudniejszych misjach, gdzie będziemy mieli mało kasy, będziemy się pewnie tymi harcownikami jakoś bawić.
حركوا الجمال.
Ta jednostka w miarę też była użyteczna.
Jesteśmy atakowani.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
A tutaj jeszcze paru was wyślę.
سنمتثل للأوامر.
Chyba za resztę to już samych saperów zrobimy. Samymi saperami tutaj zaraz polecimy. No bo czy to on mi będzie w ogóle potrzebny? Ciekawe, czy tych czatowników będzie można jakoś wykorzystać, szczerze. Eunuchy do obrony na pewno się przydadzą. Tylko też będzie trzeba bardziej jakiś labirynt zrobić, żeby oni się mogli ładnie ustawić. Lansjerów, no lansjerów do blokowania też na pewno będzie można jakoś wykorzystać.
Moja popularność rośnie.
Burzycieli do ataku. Ale raczej coś czuję, że to będzie tak. Harcownik, burzyciel ewentualnie. No te pierwsze jednostki tutaj będziemy z nich korzystać. Tam to już tak przy okazji raczej. Z medyka może jeszcze, jak będzie trzeba lorda leczyć, to coś tam na pewno zrobimy.
أنت تأمر ونحن، أنت تأمر ونحن نطيع.
Dobra, i teraz troszkę saperów.
جاهز للانطلاق.
15 saperów zrobimy. Wy możecie tutaj już bliżej podjechać. Może rycerze do was wyjadą. Dobra, i lecimy. Gdzie tutaj przejście mogę zrobić? Dobra, ten mur rozwalimy. Oni akurat do niszczenia muru są idealni. Tak jeszcze coś na wrazie, co weźmiemy. Bo rycerze nam pewnie też jakieś straty zrobią.
Jesteśmy atakowani.
نحن في خدمتك.
Dobra, marszałka lecimy załatwić. Idziemy jak burza. Czy wy dajecie radę, czy nie? Dajecie radę, dobra.
Kolejna porażka.
Który? Trzecia misja to misja z opatem. Lecimy. 4000 nadal mamy, no to wiemy, co trzeba robić. Będziemy od razu raszować, bo co innego nam zostało. Tylko zrobimy tak, żeby popularność nam nie spadała. Domki też, żeby popularność nam nie spadała. I rekrutujemy.
أنت تأمر ونحن نطيع. سنمتثل للأوامر.
Te lwy to tylko możecie się nimi zająć. Fajnie by było, jakbyście tutaj postrzelali sobie w nich.
رهن إشارتك.
Lwy atakują, panie.
أنت تأمر ونحن نطيع. نحن في خدمتك.
Dobra, możecie już jechać. Opat to jeszcze wolniej się będzie rozbudowywał niż marszałek i emir.
أنت تأمر.
On to w ogóle nie powinien mieć jednostek.
ما هي أوامرك؟
Kurczę, no te wielbłądy, nie powiem, że to jest bardzo ciekawa jednostka, ale z drugiej strony łucznikami konnymi mogłem tak szybko kogoś nawet zraszować, wiecie, przyblokować. Czy nimi będę tak w stanie?
Pilnuj się, mściwy ze mnie człowiek.
Bo też łucznikami konnymi można tak było sobie fajnie manewrować, oni cały czas strzelali. Nimi to się można dobrze ustawić i przyblokować cały zamek, ale czy to będzie wystarczające? Coś szczerze nie chce mi się wierzyć.
سنمتثل للأوامر.
Oni nawet o tyle są fajni, że można właśnie w te jednostki wjechać, no mają mocniejszy damage niż łucznicy konni. Ale ciekawe, czy będę w stanie tak nimi po prostu kupić 10, wiecie, 15, 20 i zblokować kogoś. No to może być trudne jednak.
Przez to, że ja ich będę musiał wolniej rekrutować, no bo tutaj dwóch trzeba, żeby zrobić. To też będę ich mógł w tym samym czasie, gdzie bym tam zrobił 20 łuczników konnych, tutaj zrobię 10. To będzie troszkę przeszkadzać, no niestety.
أنت تؤمر ونحن
Burzyciele szybciej. Dobra, przyspieszę wam. Chociaż 5 misji zrobię, no. Żeby ten 15 minut dla was chociaż było. Te misje to tak polecą, że... O ile to wyjdzie 15 minut. Burzyciele szybciej. Mogłem tych saperów zrobić. Chciałem też przetestować, ile tak będę potrzebował. Dobra, jak będę miał 7, ile wy lordowi zabierzecie życia? Wy możecie tam jechać. Dobra, wy na razie zostańcie. Potrzebuję... Dobra, 8. Czy wy jesteście w stanie lorda pokonać, jak będzie was tylko 8? Trochę już jest poobijany.
Lwy atakują, panie.
Ile wy zabierzecie? Okej, czyli tak w teorii 11-12 jest potrzebne, żeby takiego lorda pokonać, ale to jest tak na styk. Więc burzycielami to minimum no 15 trzeba mieć, żeby takiego lorda rozwalić.
Zapamiętam sobie tę porażkę i odpłacę ci miarą.
Okej, no to tu już wiemy mniej więcej, co będzie potrzeba, jak kogoś będziemy chcieli zraszować. Czyli jak będziemy chcieli kogoś zraszować, a jeszcze będzie miał więcej jednostek, to 20-25 jest potrzebnych. To jest dość drogie, nie powiem. No, Wezyr, witam. Co tam, Wezyr, powiesz ciekawego? Ale fajnie się tutaj też teraz pobić z tymi innymi botami. Dobra, może tutaj się lekko rozbuduję.
Twoja popularność spada. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Mam tylko 2000, mam mniej kasy.
Mój panie, już nas tu nie ma.
Tutaj porobimy.
Potrzeba drewna.
Ja wcale nie przedłużam teraz odcinka, po prostu muszę się rozbudować.
Spichlerz w miejscu.
To jest podstawa. Myczków sobie No nie, tak nie może być. Też już dałem. To co mnie tam gryzą te lwy jeszcze specjalnie mi przeszkadzają? To wszystko przez te lwy.
Potrzeba drewna.
To one zrobią, że to dłużej trwa. Lansjerze, będziesz miał misję. A dobra, tam jest ich za dużo. To poczekaj na kolegów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, teraz w czterech dacie radę?
لن ينجو أحد.
Nope. Ewidentnie nie.
سنمتثل للأوامر.
Dobra, lordzie, nie masz wyjścia, musisz ty iść, bo kto inny jak nie ty.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
أنت تأمر ونحن.
No i sprawa załatwiona. Dobra, już mamy jakieś kamieniołomy, kasę będziemy mieli drobną. Domki sobie zrobimy, jeszcze tutaj może jedne damy. Pieniądze na zapas będą, w razie by atak nie wypalił.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Podatki sobie też możemy nawet jakieś ustawić.
Nasz skarb pustoszeje.
Takie drobne, żeby tu jeszcze popularność do góry rosła.
أنت تأمر.
No i zabieramy się za rekrutację. Bo ten wezyr też dużo nie ma. Zaraz pojedziemy, nawet tak 15-20 zrobię, to wystarczy.
أنت تأمر ونحن في خدمتك.
Możecie tam zmierzać, w sumie was wyżej będę tutaj ustawiał. Tak po czterech robić to nie jest dobrze. Tutaj widzę, że mam 8 chłopów dostępnych, a tu robisz 4. To nie jest fajne, szczerze.
ونحن.
To jest jedyny minus tej jednostki, no ale jakiś minus musiała ta jednostka mieć, bo była dokładnie taka sama.
أنت تأمر ونحن.
Dobra, lecimy.
ما هي أوامرك؟
23.
لن تشتكي جمالنا.
Dobrze, że tutaj nie trzeba tak jeszcze zrobić, wiecie, że macie takie wielbłądy i trzeba najpierw je złapać, żeby te jednostki później zrobić. Tak jak żeby mieć rycerzy, musisz mieć stajnie, musisz mieć konie. To tutaj dobrze, że wielbłądów nie trzeba jeszcze łapać jakoś. To już by była w ogóle przesada.
نحن صفوة النخبة.
Teraz saperów zrobimy, chyba będzie lepiej.
يمكننا مساعدتك.
سنمتثل.
Czy wy tutaj pozbędziecie się tych wszystkich jednostek? Musicie, nie macie wyjścia.
جاهز للانطلاق. ما هو الهدف؟
رهن إشارتك.
Kamyczków jeszcze mamy na kolejnych saperów.
جاهز للانطلاق. أعطنا أوامرك.
نحن في خدمتك.
Uwaga na zbrojnych.
Rozgromienie.
Dobra, zbrojni, jak tu za mną ładnie wyjdziecie, to będzie najlepiej.
في خدمتك.
Bo wy sobie możecie teraz tutaj przebiec. Prosto do lorda.
ما هي أوامرك؟ حركوا الجمال.
I widzisz, wezyr, jak zostałeś porobiony? Tylu zbrojnych zrobiłeś po co?
To nie było przepowiedziane. Nie powinienem
Nie było przepowiedziane, no a jednak, niestety. I tu już będzie 1 versus 2. Nie no, to na dwóch marszałków to ja na pewno się muszę rozbudować.
Jakieś polecenia? Już nas tu nie ma.
Dokąd tym razem?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wracamy do domu.
Na szybko domki, na szybko spichlerz. Zawsze zapominam, że ten magazyn się pojawi z prawej strony. Tyle miejsca sobie blokuję. Czego ja tak robię? A dwie rudy damy. Może jeszcze tutaj sobie coś damy. Jedzonka będziemy mieli, wszystko będziemy mieli.
Nasze zapasy żywności, nasz skarb
Tu nawet sobie podatki ustawimy.
Panie.
pustoszeje. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
No i dobra, i teraz trzeba coś dalej rekrutować.
أنت
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zaraz pojedziemy do jednego. W sumie tu bardziej to saperów potrzebuję więcej. Coś czuję, że saperów podczas tego szlaku to ja polubię.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Albo tych lansjerów.
نحن
To będą bardzo fajne jednostki, tak coś mi się wydaje. Te drzewa jeszcze wredne, no. Nie dadzą mi nic zrobić.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Potrzebujemy więcej drewna.
To mi proszę sprzedawać, to mi też proszę sprzedawać. To powinno być odkliknięte, czy nie? To chyba jest dobrze. Sprzedajecie, czy nie sprzedajecie? Dobra, czyli powinno być tak, okej. Przypadkiem mi się kliknęło, za dużo.
Potrzeba drewna.
Marszałek, czy ty tu kombinujesz jeszcze jakieś zagrody mi tam robisz? To niedobrze. Dobra, i tu przez te bagna trzeba lecieć zaraz.
أنت ونحن
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
سنمتثل.
Już chyba was mogę wysłać.
لن تشتكي جمالنا. أنت ونحن أنت ونحن
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Oni jednostki wszystkie wybiją, teraz zrobimy saperów. Chyba tylu wystarczy. Jakoś tylko tych rycerzy się będzie jeszcze trzeba pozbyć. Te marszałki to prawie, że nic nie zrobią.
جاهز للانطلاق. أمرك. استعدوا لمسيرة طويلة.
رهن إشارتك، نحن في خدمتك.
Dobra, wy lecicie pomału.
ما هي أوامرك؟
Ja tu jeszcze saperów dokupię w międzyczasie.
جاهز للانطلاق.
Saperów chciałem.
جاهز للانطلاق.
Dobra, ty będziesz bronił.
كيف يمكننا مساعدتك؟ استعدوا لمسيرة طويلة.
Jesteśmy atakowani.
نحن صفوة النخبة، سنمتثل للأوامر.
Czy mogę się pozbyć tych rycerzy jakoś? Czy wy do mnie przyjedziecie tu bliżej?
رهن إشارتك. إلى قلب الصحراء نسير.
Wiadomość od marszałka.
Wygląda to trochę ryzykownie, chłopcy. Postarajcie się przeżyć.
Dobra, łapcie tam zasięg. Tutaj zaraz jeszcze sobie więcej saperów zrobię.
أعطنا أوامرك. في خدمتك. أمرك. سنحوله إلى أنقاض. جاهز للانطلاق.
نحن في خدمتك. نشد الرحال إلى المعركة.
Rycerzy bym się chciał pozbyć jakoś lepiej.
أطلقوا بلا تردد.
Taki rycerz to wytrzymały jest, kurczę, jak mi tacy będą jeździć. Jeszcze zbrojnych tyle będzie szło, no przecież tymi wielbłądami to ja się nie obronię, no. Wyobraźcie sobie, że to jest na przykład start w ostatniej misji.
To nie będzie wycieczka majowa, tak więc postarajcie się, chłopcy.
Ja mogę zrobić tylu. Resztę na przykład wydam do zbudowania czegoś. No przecież to jest insane.
حركوا الجمال.
Tam chyba jedyne, co nie będzie ratowało, to zrobić 200 harcowników i kogoś raszować.
ما هو الهدف؟
Bo nie widzę innej możliwości.
أعطنا أوامرك. استعدوا لمسيرة أمرك. بأسرع ما يمكن.
Dobra, dało radę, ale troszkę oberwaliście.
رهن إشارتك.
كيف يمكننا مساعدتك؟
Czy wy możecie teraz się ładnie z nimi wyminąć?
نعم سيدي، بدون تأخير.
Marszałek, ty nie możesz być wytrzymałym lordem.
ما هو الهدف؟
Oj, możesz być.
إلى قلب الصحراء نسير.
No marszałek too strong.
نحن صفوة النخبة. أصيبوا الأهداف. سنمتثل للأوامر. نشد الرحال إلى المعركة.
أعطنا أوامرك.
أنت تأمر.
Prawie już jedziecie tam dalej.
جاهز للانطلاق.
Potrzeba drewna.
Saperów trzeba tak z 20-30 minimum na lorda. Żartujesz sobie.
أنت تأمر ونحن رهن إشارتك.
Tu w ogóle mi podeszli jeszcze blisko, nawet ich nie zauważyłem.
Kolejna porażka, niech to szlag.
في خدمتك.
Ty, marszałek, ty tutaj nie za bardzo przychodzisz blisko mnie?
ما هي أوامرك؟ أنت تأمر ونحن صفوة النخبة.
Wiadomość od marszałka.
Wygląda to trochę ryzykownie, chłopcy.
Dobra, wy się musicie tych zbrojnych pozbyć.
Postarajcie się przeżyć.
أنت تأمر. رهن إشارتك.
A ja muszę saperów dokupić więcej.
جاهز للانطلاق. جاهز للانطلاق. استعدوا لمسيرة طويلة.
ما هي أوامرك؟ حركوا الجمال. إلى قلب الصحراء نسير. نشد الرحال إلى المعركة.
Dobra, z rycerzami też ładnie dają radę.
كيف يمكننا مساعدة؟
نحن
O dobra, ale nie z tyloma, bez przesady.
حركوا الجمال. سنمتثل.
Wiadomość od marszałka.
Zła taktyka z mojej strony? Lepiej iść na polowanie następnym razem.
نحن في خدمتك.
Dobra, dali radę, nawet i z tyloma rycerzami.
أوامرك. سنحوله إلى
Idziemy bramę rozwalać.
في خدمتك.
W sumie tutaj bramy nie musiałem rozwalać.
Zdaje się, że zamek jest atakowany.
ما هي أوامر؟
A no jest.
جاهز للانطلاق.
Jeszcze lordem wyszedł. Atakujcie od razu.
كيف يمكننا مساعدة؟ ما هو الهدف؟
To chyba nie zadziałało tak jak chciałem.
Wiadomość od marszałka.
Dzień jest nasz. Dobra robota, chłopcy.
أعطنا أوامر الهدف. سنحوله إلى
No marszałek za mocny jednak na mnie.
سنمتثل للأوامر.
جاهز للانطلاق. أمرك. استعدوا لمسيرة طويلة. جاهز
Dobra, rozwalajcie coś jeszcze w międzyczasie.
كيف يمكننا مساعدة؟ سنهدم ذلك.
Te jednostki do rozwalania są za mocne.
سنحوله إلى سنهدم ذلك.
Pyk i od razu. Jakbyś to usuwał w scenariuszach.
سنهدم ذلك. لا تتركوا شيئا. سنهدم ذلك.
Się pięciu tak dobierze, to oni wszystko mogą skasować. Ten rycerz jak panikuje, nie wie co zrobić, aby chciał ruszyć do nich.
سنحوله إلى أعطنا أوامرك.
أنت تأمر ونحن نطيع.
Wiadomość od marszałka.
Wygląda to trochę ryzykownie, chłopcy. Postarajcie się przeżyć.
Już tylko jeden został. Dobra, misje zrobione. Nie wiem ile tego odcinka wyjdzie z tego, ale coś czuję, że od 15 do 20 minut pewnie będzie. Myślę, że ten kolejny już będzie troszkę dłuższy, ale tam też pewnie coś koło 5 misji zdążymy zrobić. Ten jak się rozgląda, patrzcie, nie wie co się dzieje.
جاهز للانطلاق.
Wiadomość od marszałka.
Bzdury! Kolejna porażka.
Czuję, że ten szlak to szybko skończymy, bo tam to jednak trochę tych misji było.
Nie
Od 20 czy tam 25 to po dwie, po trzy robiliśmy.
Jesteśmy zwycięzcami.
Ale tu to myślę, że w kolejnym odcinku też zrobimy 5, może jeszcze w kolejnym też się 5 uda, już będziemy w połowie. Więc tutaj będzie to bardzo szybko leciało. Więc to by było na tyle. Pierwszy odcinek za nami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do jutra. Na razie.